Dzień dobry, dzisiaj jest dwunastego marzec. Otwieramy paczuszkę od firmy Królik, która przyjechała kilka dni temu. I powiedzieć muszę, że zamówiłam ją w styczniu, w przedsprzedaży. Wysyłka nastąpiła pierwszego marca, ale ja zamawiałam nie na stronie Allegro, tylko na stronie internetowej Królika, cebule i cebulki kwiatowe. Wydaje mi się, że tam chyba większa oferta była, wiecie co, nawet. I, i jeszcze zanim zaczniemy rozpakowywać, to powiedzieć muszę, że pasjonaci, którzy lubią oglądać paczuchy, niech wejdą na kanał. No tak, nie po kolei. Monika prezentuje tam od Benka, Benex, firma przy, paczuszkę otrzymała, ostatnio pokazywała. Czarny Henio, Lily Garden, Bocian Agronom dostał od Królika, Szczupły inaczej, nie pamiętam, jakąś dostał, ale chyba nie z bulwami. Wiem, że rośliny egzotyczne Brodnica zamawiał i dostał w paczuszkę, gdzie jest ciekawa roślina, takka nazywa się, kwiat nietoperz. I jeszcze wiem, że zamawiał kolega X-Man dwa, ale on, nie wiem, czy pokażę tą paczkę. W każdym razie zerkajcie na kanał tego kolegi. Ma ładne kwiatki ogrodowe. Ponadto jest jeszcze kanał na pewno Nina Brusznik Garden for Soul, ukraińska albo rosyjska, chyba rosyjska. I ona też tam różne paczki ma <laughs> z ciekawości, z bulwiastymi, bo mam na myśli tutaj bulwiaste. Nie chcę nikogo pominąć, z tego co kojarzę, to no nic, dobra, słuchajcie, zaczynamy, zważymy, bo paczka jest pieruńsko ciężka, a ponadto witam tutaj na tym kanale moim nowym Koślawy Ogródek. To jest kontynuacja kanału Mardar. I na tym już gdzieś tam mówiłam, słuchajcie, będę nieliczne filmy. dziewięć kilo sto deko waży paczucha. Czekajcie, zapauzujmy. Otóż na tym kanale Koślawy Ogródek będę prezentowała paczki. No, ale wiecie co, chyba nie wiem, czy po jakimś czasie nie wrzucę na kanał swój pierwotny Mardar, który będzie istniał, póki i ja istnieję. Czekajcie, czekajcie. Zaczynamy. Są zdjęcia. O, fajnie. Jest kupon rabatowy. No i jest gratis. Jak żeby inaczej. Bardzo dobrze. Oby były zgodne. To by było super. Minus pięć procent. Ale to jest tak, na sklepie internetowym cebulki kwiatowe kropka p l. To jest, zdaje się, że nie na Allegro dotyczy. Dobra, zaczynajmy. Pauzę zrobię. Dobra, ustawiłam sobie, zaczynamy. Będą tu nie tylko bulwiaste i kłącza. Pierwsza pozycja, szałwia Hot Lips.
Będę pauzować, słuchajcie, żeby za długo otwieranie nie trwało i będę bulby pokazywać. A towarzyszy nam grupa Genesis. Proszę, kłącze, piękne, dobrze, dobrze jest. Już chciałam schować, ale wiecie co, tu jest drugie? Chyba, a nie. Korzonek. Ale nie, jest coś. A nie. <laughs> Nie, nie ma. Ech. Kolejna pozycja. Kantedeskia. Czerwona. Kalela. I dla porównania zaraz pokażę marketową. Ojej, troszkę nie w formie. Wszędzie do tego różowego, odkażającego preparatu. Ale tu są oczka, z którego łodygi wyjdą. Tak. A teraz pokażę <laughs> marketowca. Moszą kupiony. To samo. Jednak chyba zbyt duża wilgoć. Także to jest z Auchan. Tak z ciekawości, że to jednak warunki różne są. Jedziemy dalej. Gratis. Ten szczawik, super sprawa. Fajna rzecz. Och, jest to piękne, piękne coś. Dalia talerzowa. Słuchajcie, dalie talerzowe mają średnicę kwiatów ponad dwadzieścia centymetrów, dwadzieścia. Są giganty, ewenementy. Bodacious. A nie, przepraszam, Bohemian Spartacus. Będzie ten film długi, nie wiem, czy dwa nie wyjdą nawet. Ale wiem, że ktoś, kto lubi, to będzie zadowolony. <laughs> A jak nie, niech przewija. A lub nie ogląda, tak. Twarde. Okej. Kolejny przepiękny talerzowy egzemplarz Dalii. Dalia Tartan. Niestety zamówiona w zeszłym roku. Nie wiem od jakiego sprzedawcy. Trzeba by zerknąć w filmy. Nie okazała się zupełnie czymś innym. Nic wspólnego nie miała z tym. Ale pachnie.
Twarde. Wszystkie są twarde bulwki. Dobra, będę pauzę robić, żeby odkładać, bo ten film już trwa sześć minut. Rany boskie. O, tu będzie kolejna piękna. Patrzcie. Dalia talerzowa. Cafe au Light. Chyba wszystkie talerzowe zamówiłam, jakie miał sprzedawca. Tak mi się wydaje. Ale w przedsprzedaży jest taniej, można sobie budżet inaczej rozłożyć. Wiecie, zaplanować coś. Proszę. Mała, twarda, aby była zgodna. Oj, mój kwiatek. Tak chciałam, żeby ta begonia upiększyła to nagranie. No i niestety zadzwonił telefon, musiałam odebrać. Nie wiem, czy to będzie drugi film, albo zmontuję to. Dobrze, to zaczynamy. Kolejna pozycja. Dicentra alba. Serduszka okazała, biała. Mam już różową. Bezproblemowo można ją rozmnożyć. O. I byliną jest wieloletnią. Jak najbardziej. Tylko teraz co dylemat mam właśnie. Mamy połowę prawie, że marca. Na dwór tego nie posadzę za wcześnie. Tak myślę. Zobaczcie. I co? Do doniczki, czyli i trzymać w niezbyt ciepłym czy w ciepłym? Hm. Dobrze. Pauza. Dalia talerzowa. Kelvin Floodlight. Super, że są zdjęcia. Ładny okaz. Szkoda, że tego zapachu <clears throat> nie czujecie. Wiecie? Zamówcie jeszcze może, proszę, kto nie zamówił dali. Miejcie choć po dwa kolory. Będzie tak długo, wiecie, kwitło. Dalia jest super sprawą, bo jest odporna na suszę. Jej nie trzeba tak podlewać. Tyle, że jak silnie rośnie, należy podwiązać, żeby się nie kładła. Dalia kaktusowa, kolor spektakl.
I chociażby z tego tytułu, że mamy klimat jaki mamy, czyli gorąco, należy jakieś roślinki takie kupować. Proszę. Które nie będą nam pracy aż tak dużo przysparzały. Niewielka bulwa, ale twarda. Kolejna. Pomponowa. Little Robert. Mały Robert, czyli co? Robercik. Pauza. Ho, ho. Ale jaki kolor bulw. Gigancior. <laughs> No, kochani, zobaczcie. Z tego też wybije oczko. Kolorystyka jaka, prawda? Ciekawe dlaczego. A wiecie co? Zważę. Ciekawe, czy pół kilo waży. Waga nie drgnęła, <laughs> bo jest to waga dla nas ludzi, a nie spożywcza. No dobra, ale myślę, że te czterdzieści deko ma. Pauza. I dalej. Tą odmianę miałam, ale komuś podarowałam. Kaktusowa Veritable. Ona jak aster chiński wyglądała, pamiętam. Tak. I rosła przy podjeździe, zaraz na samym brzegu, pod glicynią. O. Ja tych dali nie będę moczyła. W fajnym stanie są. Tak ogólnie to przyjadą jeszcze trzy na pewno paczki od różnych trzech sprzedawców. Cztery będzie. O, teraz tak, Rudbekia speciosa okazała. To jest też odporne na suszę. Jeżówki, rudbekie. Stąd ten zakup mój tegoroczny. Chcę, żeby było kolorowo, wiecie, żeby było tak kolorowo po zeszłym roku, jaki był. Ojej. A nie, to chyba tak musi wyglądać. Nie mam doświadczenia, nie znam się zupełnie na jeżówkach, na tych, przepraszam, rudbekiach, na jeżówkach też zresztą. Wysiałam nasiona, ale zobaczymy. Czy i tak trzeba posadzić, nie?
<clears throat> Jest ok. Dalia dekoracyjna. Penny Lane. Nie no, przyznać muszę, że wszystkie bulwy są sztywne, nie ma nic zgniłego, tutaj są twarde. A tego nie ma co wyrzucać, wiecie co? Jakbyście też mieli. Wyostrzę, gdyż tu są... Czy widać? Zaraz zapauzuję. Gdyż tu widać białe, młodziutkie. O, to i to i to korzonki. Jak się ukorzeni, to i bulwka urośnie, a może i gdzieś tu się oczko, z którego pęd kwiatowy wyjdzie, znajdzie się. Dobra. Na bok. Idzie to na bok. Kolejna. To jest taka sama. Tutaj dla, dla mamy jeszcze zamówiłam. Ona też lubi dalię, ale kto ją w to wkręcił? Jej córka. Oczywiście. Proszę, żeby ci emeryci, że tak powiem, mieli co robić, nie nudzili się. O, podobna karpa. Dobra. Kolejna dalia talerzowa. Purple Tai Hejo. Proszę, też w porządku. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Oby zgodność, naprawdę tego sobie życzę. Ogromnie. Tak. I jedziemy dalej. Kolejna. Będą też pacioreczniki. I zobaczycie. Dalia talerzowa Cafe au Light. Twist. Wcześniej była pojedyncza, a teraz mamy podwójną. Twist. Tańcząca jakaś. O, i tu już wypuszcza.
Tak, kolejna. Dalia talerzowa. Emory Paul. Pol. Ta jest trochę jak jakaś lilia wodna uniesiona ku górze. Płatki kwiatów. A i jeszcze ciekawostkę powiedzieć muszę. Kto z Państwa chodzi do Biedronki? Ja byłam wczoraj. Nie wiem, czy tak jest w każdej Biedronce. Na dziale z tymi przemysłowymi rzeczami można było normalnie kupić za pięćdziesiąt procent produkty. I teraz przykład. Były takie wiadra dziesięciolitrowe. Każde kosztowało pięć złotych. Przy zakupie dwóch płacimy połowę, czyli wychodzi nam wiadro, no obliczmy ile, dwa pięćdziesiąt. Takie skrzynki sześćdziesiąt centymetrów mieli po pięć złotych. Niestety nie podlegały przecenie, ale wracamy do tej bulwy. Także czasem można wyczaić w Biedronce. Mało tego, w Biedronce rzucają czasem Brugmansję sanguinee. Bardzo trudno do kupienia roślinę, bo brugmansje wszelkiej innej maści mamy ogólnie dostępne, ale sanguinea, która wymaga troszkę innego traktowania, jest rzadko. I jak jest w Biedronkach, to z reguły koło dziesięciu złociszy, a nawet taniej czasem, jak wiecie, jest promocja. Nie jak promocja, co ja mówię, po prostu można taniej kupić, to fakt, jak przeceniają. Takie rarytasy. O, mamy tak, Agrekol, Dodatur, czy też Brugmansji, czy też Jochrom. I co? Skład N P K zakryty. Pauzę zrobię. Jest. siedem, trzy, osiem. N P K skład. Te żele bardzo są wydajne. Naprawdę fajna, fajna rzecz. I tak. Na sześć litrów wody dotąd wlewamy, czyli w zakrętkę dotąd tyle żelu na sześć litrów wody. A butla starcza na sto pięćdziesiąt litrów.